Pytanie tego tematu jest zadane prowokacyjnie, moim zdaniem, dlatego że mm, osadza się w stereotypie, bardzo takim mocnym stereotypie, że, że sądy rodzinne sprzyjają matkom. Aczkolwiek pewnie gdyby spojrzeć na to statystycznie, czysto statystycznie, no to stanęłoby pewnie na tym, że w sprawach opiekuńczych, alimentach to y, matki są tymi uprawnionymi, czy też tymi, którym mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka sprzyja, sprzyja sąd. Ale to nie jest tak. Ten stereotyp bardzo powoli, ale jednak się zmienia. Ja bym powiedziała z mojego doświadczenia, że nawet zdecydowanie się to zmienia. Odpowiedź na pytanie bym sformułowała w ten sposób. Sąd rodzinny nie sprzyja żadnemu z rodziców, sprzyja dziecku. Przy czym słowo sprzyja nie jest dobre do końca. Ma przede wszystkim na uwadze to dziecko. I nie chciałabym tutaj używać tego sformułowania, które, które wszyscy używają w różnych kontekstach, że dobro dziecka. No tak, ale to się do tego sprowadza, do tego dobrostanu dziecka. I w sprawach opiekuńczych, i, i w alimentach, i w kontaktach z drugim rodzicem, to to dziecko jest na pierwszym planie. Ja nie wyobrażam sobie, żeby ono gdziekolwiek mogło zniknąć z, z pola widzenia jako numer jeden, to dziecko. Natomiast często jest tak, że rodzice przychodzą do sądu, zwykle nawet bym powiedziała, rodzice dziecka przychodzą ze swoimi problemami, jakimiś swoimi nieprzepracowanymi problemami związanymi z rozstaniem, ze związkiem, a to się przekłada na te dzieci i to widać. To widać od razu, choć ludziom, stronom, tym rodzicom się wydaje, że, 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 oni za, że to właśnie oni myślą o tym dziecku. No, stwierdzam, że niestety tak nie jest często, że to gdzieś czasami chęć odwetu jest silniejsza niż racjonalne myślenie o tym, co będzie dla naszego jednak wspólnego dziecka, które zawsze będzie naszym wspólnym dzieckiem, najlepsze. Więc odpowiedź na pytanie brzmi, że sąd ma sprzyjać, jeśli już mówimy o sprzyjaniu w cudzysłowie, zawsze temu dziecku. Zawsze ma na uwadze, przy którym z rodziców dziecko czuje się bezpieczniej, który z rodziców jest w stanie dać lepsze te gwarancje wykonywania tej władzy rodzicielskiej. Czy dziecko się czuje dobrze w domu bardziej u taty, czy w domu bardziej u mamy. Są takie sprawy, które o opiekę naprawdę trwają po kilka lat. Zaczynamy sprawę, jak dziecko ma lat pięć, a kończymy jak ma dziesięć. Bo jeszcze po drodze są różne inne postępowania zażaleniowe na różne wpadkowe postanowienia czy rozstrzygnięcia sądu i to wszystko trwa w tej drugiej instancji jeszcze też. Potem wraca i kontynuujemy. I rzeczywiście to jest tak, że wtedy, no wtedy to jest, no dla takiego dziecka to jest najgorsze, co może być. Dlatego, że takie dziecko nieraz jest, jest taka sytuacja, że zmienia miejsce swojego zamieszkania, z miejsc, rodzice się zmieniają jako, jako pierwszoplanowi rodzice, a rodzice przez ta, cały ten czas, jeśli naprawdę nie potrafią się porozumieć, no to tak, to ostatecznie odwołują się i ostatecznie gdzieś decyduje w końcu, na samym końcu ten sąd drugiej instancji.